Witam wszystkie kasztany w Book Pack Bootless. Gramy sobie r- losowego, rankedę losową postacią. Pyromanka. Jest, super, fajnie, fajna postać. O co chodzi z tą grą? O co chodzi z tą grą? O dobra, to jest ten fajny plecak jej. Ta gra, o, o co w niej chodzi? Chodzi o to, że się napidalasz z innymi, w sensie natury. I masz, tu masz plecak. I w tym plecak, w tym plecaku sobie układasz przedmioty. I się później napalasz tym plecakiem z innymi. Świnia. Jeszcze coś? Może na przecenie banan na przecenie. Świetnie kupię. Mamy całkiem fajny początek, nie powiem. Podoba mi się. Dwie papryki tam. Będzie mi to generować ogólnie H P, więc git. No tutaj dwie bronie na starcie to naprawdę bardzo fajny stuff. Pierwsza wygrana. Mamy łopatę. Może na dwie łopaty zagrać. Eh, nawet nie najgorzej. Ułóżmy to tak. Crafted Crystal na starcie. Nie chcę. Nie chcę. Miotła. I nie ma, nie ma łopaty, w sensie patelni nie ma. Co to za gówno? Znaczy młotek sam w sobie jest bardzo mocną bronią. Nie powiem. Więc tutaj mogę mieć problemy delikatne. Natomiast wydaje mi się, że powinienem to wygrać przez moje przyspieszenia. I tak się stało. Burning Sword and Burning Blade use mniej staminy. Nie, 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 nie chcę. Smelly Wall, eh, też takie średnie. Może akurat Dick się trafi. No nie. Dagger. Nie. Mm, jak to ułożyć? Tak to chyba ułożymy. Kolejny ten kamień, żebyś tutaj... Dawaj mi patelnię. Jest patelnia. Druga łopata. No to w tej rundzie, ta runda jest na przegranie, bo nie będziemy mieć tyle staminy. Yy, Sun Armor, co robił Sun? A nie, bo ja nie mogę Sun Armor. A może po prostu ten. Może po prostu byśmy zrobili Vampiric Armor? Albo Leather Armor. Pod Leather Armora też nigdy nie szłem, no. No, chyba zrobi się ten. I, I, Ice Armora, tego zimowego armora zrobimy sobie. Bo nigdy go nie robiłem, a może być fajny. O Jezu, jakie gówno chłop ma. Znaczy, prawdopodobnie to przegram, bo nie będę mieć nic staminy w tej walce. Ale no... Nie, to nie zmienia tego, że gościu ma gówno builda. Bardzo słaby miecz, bardzo słaba broń do bicia.
No ogólnie bardzo słabo mu idzie. Znaczy, prawdopodobnie to wygra, mówię, bo nie mam staminy, ale... No. A teraz już będę mieć staminę. Dwie łopaty. Fajnie. Kolejny ogień i piasek sobie wpierdzielmy. Mm, może bardziej tak. I tutaj armor. Yy, banan kolejny i kolejna świnia może. Tylko byśmy jeszcze wtedy musieli sloty jakieś ogarnąć. Okej, nie wiem, kto wygra, szczerze mówiąc. Staminowo on będzie mieć więcej staminy na pewno. Ale damage'owo wydaje mi się, że mimo wszystko ja wychodzę lepiej przez te... Nie, wychodzę podobnie do niego. Wychodzę podobnie do niego. No nie wiem, kto wygra. Mm, centymetry mi się wydaje, centymetry. Sloty. Świnia. Banan kupię na później. Może nie tak na później. Mm, tak. Mm, tak, tak. Tak. Tak, tak, tak. Tu sobie włóżmy dwie łopaty. Będą szybko napierdzielać. Drugi banan. O, ładnie to się aktywuje. To sobie walmy, kamień sprzedajmy, nałóż sto. No i ten jeden ogień na później sobie zostawimy. Na później. A właśnie, bo ja itemów nie tłumaczę. Ja zapomniałem, że itemów nie tłumaczę. A ja jestem głupi. Dobra, łopata. Łopata, ona mi kopie co turę. Losowy item mi kopie. I ma czterdzieści procent szans na nałożenie blinda. A blind zmniejsza celność o pięć procent, więc rzadziej typo trafia. Banan generuje mi... Ale chyba przegrałem. Banany, banan mi generuje staminę. To mi generuje przyspieszenie i heala. To i, a to mi też generuje przyspieszenie. A to mi generuje shielda tworzy. A to mi generuje kasę. Mm, Blood Amulet chciałbym, ale nie. Chciałbym, ale nie. Nie ten build. Mm. Holy Armor. Sa-, co robił Sun Armor, bo już nie pamiętam. Sun Armor? Nie, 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 nie. Wolę Ice Armora. Wolę Ice Armora.
Lecimy. Ale gówno. Ale gówno chłopo ma. I najgorsze jest to, że ze mną wygra prawdopodobnie. Ale nie, jednak nie. Jednak jestem lepszy. Jeszcze jestem lepszy. Kurde, nie chce się trafić ten. Nie chce się trafić ten przedmiot. Ten bardzo ważny przedmiot nie chce się trafić. Bałwan. Fancy Fancy Grabber muszę wziąć. To jest item, który, którego sobie nie odpuszczę jako gracz. Mm. Zloty. Jak działa Fancy Fancy Grabber? Jak atakuję, biorę trzy laka. Jak zmisuję, dostaję trzy laka. W sensie, jak atakuję, to użyję trzy laka i dostaję trzy damage'a. Jak zmisuję, to dostaję... Yy, to dostaję trzy laka. Yy, nie chce mi się trochę pod to grać. Daj mi tego bałwana. Proszę. Ja potrzebuję bałwana mieć. Taki byłby to wtedy świetny build. Jakbym miał ba bałwana. False Life, milion kryształów. False Life, milion kryształów. Spear, który pochłania niesamowicie dużo tarczy. Nie mam builda pod tarczę specjalnie dużego, więc tu wygrywam. I odzyskuję życie. Mm. Chyba sobie to po to zagramy. Znaczy jeszcze, jeszcze nie mam bałwana, nie wydropiłem, a muszę wydropić bałwana. Bałwan! Jest! Mamy! Snow Armor, Ice Armor. Jeszcze z czymś to się łączy? Nie. Mamy to! Jest! Wygraliśmy! Start of Battle Gain dwadzieścia ten for each. Yy, sześć tego przyspieszenia, nałóż dwa mrozu. For each mróz in your opponent, item has critic chance and critic damage. I lodowe itemy są oferowane w sklepie. Tak jest. Tak jest. Ta runda była na przegranie tak czy inaczej. Nie interesowało mnie to jakoś specjalnie. Mamy Ice Armor. Dobra, teraz jest fun. Teraz jest fun, bardzo fun teraz jest.
Bo, bo trzeba lepiej ułożyć. To trzeba ułożyć tak. Najlepiej. To trzeba ułożyć tak. Tak. Mm, ten kamień może być, znaczy tu. To może być gdziekolwiek, ale by się przydało, żeby to było. Roll. Sloty. Tak trochę na, tak trochę gównianie ułożone, ale lepiej się nie da. Stamina sack kolejny, więcej slotów po prostu. Drugi Ice Armor. No sobie nie odpuszczę drugiego Ice Armora akurat. Drugi Ice Armor mi naprawdę poprawi D P S-a, w sensie poprawi mi przeżywalność. Bardzo dużo tego bloka mamy na starcie. Bardzo dużo. No rush. Szczerze? Biorę No Rusha. I kolejny Ice Armor jest na pozycji. Tutaj jest ten, kolejny item. Lightsaber. Yy. Nie mamy niczego pod Lightsabera. Kupiłbym sobie, nie kupił, ale zarezerwowałbym sobie Bl-, Blood Amulet. I szukałbym po prostu jeszcze Leather Armora, żeby zrobić sobie Vampiric Armora. dwieście czterdzieści siedem tarczy. To jest olbrzymia ilość. To jest olbrzymia ilość, szczerze mówiąc. Naprawdę olbrzymia ilość. dwadzieścia cztery mrozu, ja mam jedenaście przyspieszenia. No bardzo mocny build, bardzo mocny build. Zamieńmy sobie to, bo w sumie powinienem to na odwrót mieć. Mm, wywalmy sobie kamień, załóżmy na Fancy Scraper, kupmy to, kupmy sobie to. Roll. Heart container wezmę. Heart container wezmę, to jest item, który warto brać. Warto brać i, i ten Heart containera, bo to nam jest to jakakolwiek, co pra-, jest to jakakolwiek generacja po prostu tego. Generacja regena. A ewentualnie byśmy sobie faktycznie pod tego Lightsabera poszli i byśmy sobie grali pod Lightsabera. Eh, nie chcę. Blood Amulet po prostu, żebyśmy mieli wampiryzm jakikolwiek. Może być. Heart container. Nie wiem trochę, gdzie umieścić heart containera.
Tutaj po prostu. Mówię, jest to generacja po prostu przyspieszenia. Chcę Leather Armora zwykłego. Zwykłego Leather Armora, najzwyczajniejszego. Mamy bardzo dużo sz- bloka na początku. Naprawdę tego shielda mamy gigantyczną ilość. Jeszcze mówię, jakbyśmy mieli Blood Amulet, to byśmy, w sensie tego, właśnie o, Vampiric Armora, to byśmy byli niezniszczalni. Niemalże. Gościu ma obrzydliwie dużo buffów. Zmiażdżył nas, zmiażdżył nas, nie ma co mówić. Yy, kolejne przyspieszenie. Nie. Kolejny heart container, nie. Ale Lightsabera już wezmę. Zamiast tego. Zamiast y, tej broni. Co miałem. Cold Mirror. Wezmę. Wezmę ten item. Wolpertingera wezmę. Też jest to, to też jest item świetny, warty brania. Okej, gościu. Po co ci są dwa Sun Armory? Jeśli nie masz shielda, to te Sun Armory są takie średnie, bym powiedział. Molten Great Sword. Bardzo mocny przedmiot. Nie mam staminy. Przegrałem grę? Tak. Trudno. Trudno, przegrało się. Następnym razem będzie lepiej. Żegnam.